Odkurzacz pionowy Dyson V piętnaście Submarine. Nie tylko odkurza, ale też aktywnie myje podłogi. Elektroszczotka Dyson Submarine z obrotowym wałkiem radzi sobie nawet z zaschniętymi plamami, a zebrane zanieczyszczenia są na bieżąco usuwane do osobnego pojemnika. Wałek jest zaś równomiernie nawilżany czystą wodą, a szczotka odsącza jej nadmiar. Dzięki temu Dyson Submarine jest bezpieczna dla każdego rodzaju podłogi twardej i nie pozostawia smug. Elektroszczotka Fluffy Optic podświetla podłogę precyzyjnie ustawionym światłem, więc dojrzysz nawet najdrobniejszy kurz w każdym zakamarku i skutecznie się go pozbędziesz. Jeśli masz zwierzaka, to przyda Ci się uniwersalna elektroszczotka Digital MotorBar. Zbiera długie włosy i sierść oraz zapobiega ich plątaniu się. Specjalne grzebienie usuwają owinięte na wałku sierść i włosy bezpośrednio do pojemnika. Wałek mini elektroszczotki jest napędzany osobnym silnikiem i dokładnie usuwa kurz, sierść i włosy z tapicerki czy materacy. Również tu specjalny mechanizm zapobiega ich splątywaniu się. Oznacza to czyste kanapy bez konieczności częstego czyszczenia wałka. Cyklonowy silnik Dyson Hyperdymium pracuje z prędkością do stu dwudziestu pięciu tysięcy obrotów na minutę i generuje potężną moc ssania. Technologia Root Cyclone o mocy czternastu cyklonów usuwa kurz z wciąganego powietrza, a odkurzacz nie traci mocy nawet przy wypełnionym pojemniku na zanieczyszczenia. Czujnik piezoelektryczny zlicza zaś wychwytywane cząstki kurzu, a ich liczbę sprawdzisz na wyświetlaczu. Zanieczyszczenia z pojemnika usuniesz w higieniczny sposób. Mechanizm wyrzuca jednym ruchem cały kurz i brud do kosza na śmieci. Na jednym ładowaniu odkurzacz pracuje na sucho przez godzinę, a na mokro przez dwie. Możesz też dokupić wymienny akumulator, jeśli masz duży dom. Baterię wymienisz bardzo łatwo. Cały kurz, roztocza, grzyby i bakterie wciągnięte przez odkurzacz nie wydostaną się już na zewnątrz. Zaawansowana filtracja zatrzymuje prawie sto procent najmniejszych cząsteczek, nawet tych o wielkości trzech dziesiętnych mikrometra. Co ważne, system jest niezwykle szczelny. Filtr możesz umyć pod bieżącą wodą i używać go przez wiele miesięcy. Odkurzacz pionowy Dyson V piętnaście Submarine dokładnie odkurza i myje podłogi. Każda z czterech elektroszczotek spełnia inne funkcje. Submarine aktywnie myje podłogi, Fluffy Optic podświetla kurz, Digital MotorBar usuwa włosy bez splątywania ich, a mini elektroszczotka czyści tapicerki. Po więcej informacji wejdź na euro kropka com kropka p l.